Pięcioletnie maksymalnie w benzynie, nie? Tylko że kurde, te kaszkaje wszystkie, one mają 1,2 litra silnik.
Mhm.
Benzyna 1,2, to ma 112 koni, to tak mało trochę.
No ciepło, ciepło.
4 stopnie. A jaka różnica jest? Na blokach było 11,5.
No. A tu ile?
4.
4. O. Cholera, nie wiem, czy ja spodenek zbyt cienki nie ubrałem. Ale kurwa jest gwieździście, ja pierdzielę.
Jest zajebiście, no.
No. No kochani, my jesteśmy w plenerze, będziemy polować na zorze, ale na razie robię sobie zdjęcie Oriona tutaj, bo jest piękne, gwieździste niebo. Czekajcie, mi się telefon wyłączył. A filmuję w tej chwili używając Lumixa po raz pierwszy i z gimbala tego Feiyutecha, więc no nie wiem jak to będzie. Dobra. Co my tu na początek mamy? No na pewno, kochani, czekajcie chwileczkę. No na pewno, kochani, tutaj sobie musimy dać przysłonę 2,8 na 20 mm. Damy około 20 sekund. Jejku. O, jejku, jejku, jejku. Muszę jedną ręką trzymać gimba, a drugą pozmieniać. I nie wiem jak. Dobra, to ja sobie teraz, kochani, zmienię tutaj. Cześć, dziubdziole. O, taki sytuacjon. Się zdjęciuje. Hehehe. Się zdjęciuje. Fajny kadr, co? Przyjemny dosyć. Kurde, jak to się te podglądy włącza. Nie tym. Tu. Fajny kadr dosyć. Drzewko, droga, Orion, Plejady. No, nie jest głupio. No i jednak, kochani, przerzuciłem się na telefon. Kurde, zimno się zrobiło, jak nie wiem. W łapie mi zimno od tego gimba. No i jeszcze przyznam się, że jeszcze nie umiem się tak nim obsługiwać. Kurczę, to jest ciemno jak u murzyna w dupie. Jestem z kolegą i nie chcę mu też świecić jakimiś latarkami i tego typu rzeczami, żeby to ogarnąć. No zobaczcie, jaki przyjemny, fajny kadr tutaj mamy. Droga tworząca specyficzną perspektywę prosto tutaj do Oriona. Są Plejady, to drzewko. No lubię takie zdjęcia, lubię. No ale jak na razie to czekam. Co z tą zorzą, kurde, bo zorza miała być, a tutaj nie ma nic. Idę rozłożyć 600 jeszcze do timelapsa.
No, odpaliłem jeszcze 600. W drugą stronę, właśnie tam gdzie ma być zorza i zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Kurde, cirrusy i chmury już wyłażą i lipa. Temperatura barwowa troszeczkę za wysoka, latarnie za mną są i widzicie, tu jest dużo pomarańczu, ale one liczę, że niedługo tak zgasną, więc wtedy nie będę zmieniał. A nie chcę też zbyt niebieskiego nieba. No kurde, lipa. No troszeczkę winiety jest, ponieważ to jest obiektyw 35 mm DX założony na pełną klatkę. Ale taka winieta to jest do ogarnięcia. Chcę tutaj timelapsa zrobić i zobaczymy, co z tego będzie. No. A nic. Dobra, ustawiam interwały i jedziemy. Ale lipa. Kochani, to będzie bardzo, bardzo krótki vlog, ale zobaczcie, zrobiłem sobie na 85 mm na 4 sekundach przy 6400 ISO. Zdjęcie Oriona, to mamy pięknie żółtą Betelgezę. Jest mgławica w Orionie. Fajna. Już wam pokazuję. O, mgławicę fajnie widać. To mamy Betelgezę. A teraz sobie będę też na 85. To jest 3300 kelwinów, 4 sekundy czas naświetlania, przysłona 2,8, no i 6400 ISO, kochani, no zobaczcie sobie zresztą sami tutaj. O, takie ustawionka, samowyzwalacz na 5 sekundach, żeby nie poruszyć, bo oczywiście jak zwykle zapomniałem pilota. <laughs> No, a teraz sobie planuję taki kadr z Plejadami i z bykiem, gwiazdozbiorem byka. Z zorzy polarnej raczej będzie gówno. Tutaj mamy, o, będzie cokolwiek widać? Nie będzie nic widać. Robię sobie czas timelapsa na 35 na 6, na Nikonie D600, ale kurde, nie widać nic zorzy, a wychodzą chmury, także nie będziemy na tą zorzę raczej polować. Długo siedzieć nie będziemy. Ale zrobię sobie jeszcze tutaj parę gwiazd, parę zdjęć nocnego nieba, bo jest pięknie i cudownie. No, kochani, tak jak przed chwileczką mówiłem, zrobiłem sobie, tutaj mamy gwiazdozbiór byka. Tutaj są nasze Plejady. No a tak nudzi nam się, to robimy takie zdjęcia. Tu robię sobie z 800 na 85 mm. Zaraz się pobawię z rozjechaniem gwiazd, że tak powiem. A to zobaczycie za chwilkę, o co mi chodzi. No i kochani, z nudów zacząłem się bawić. I pokażę wam, co sobie robię. O, bokechy sobie robię z gwiazd. Na tą gałąź sobie na 1,8 ustawiłem. Przysłonę 1,8, na tę gałąź sobie ustawiłem ostrość. I zobaczcie tutaj bokechy z naszych gwiazd. A zrobiłem sobie tak, może troszeczkę jeszcze przesunę to lekko w prawo, żeby lekko tutaj przyciąć, bo mam za dużo tutaj w kadrze tego drzewa, ale zależy mi, żeby pień był właśnie Tutaj po lewej stronie. I te gwiazdy rozmemłane. No szkoda, że nie mam dłuższej ogniskowej, ani że nie da się bliżej podejść do tego drzewa. Przecież mogę bliżej podejść, ale to już nie będzie ten sam kadr, który bym chciał. Ale właśnie używając, ostrząc tutaj na blisko, pierwszy plan mając blisko, używając dużego otworu względnego do przysłony, możemy sobie bokechy z gwiazd robić. No i jest pięknie i cudownie. Jeszcze to światło tutaj wykorzystuję z tych latarni, które tam są. O, teraz mi telefon bokehuje. Z tych latarni, które tam są. Właśnie. Zobaczcie, jak to pięknie te latarnie malują nam światło na tym pniu i tych konarach, na tych gałęziach. No cudownie jest. No i robię następną klatkę. Oczywiście 6400 ISO. 4 sekundy czas naświetlania. Troszeczkę sobie przestawiłem. A te gwiazdy tutaj właśnie, które są. O, te trzy to jest pas w Orionie. Tutaj jest mgławica Oriona. Ja jeszcze dziubdziole Oriona sobie zrobiłem w całej okazałości. Oj, teraz mi się przekręciło. Czekajcie, przekręcimy ten aparat. Ojej, żeby nic nie naprzeciskać. O. Też tutaj ostrość na tą gałąź. I mamy w całej okazałości tutaj Oriona. No nie w całej, bo tu jeszcze kawałeczek jest z tej strony ucięty, ale fajnie widać Betelgezę, pas Oriona, mgławicę tutaj. No tak inaczej, inna taka fotografia gwiazdy dzisiaj, bo to wszystko dla mnie jest już po prostu nuda do fotografowania. Dzisiaj się nic na niebie nie dzieje. Na północy już mam chmury, z zorzy będą nici raczej, no kurczę, tak w ogóle to nawet się nic nie dzieje zorzowo jeszcze. Zimno jest, długo nie będziemy siedzieć, więc tak się bawimy. No. O Boże, jak to daje. Kochani, my się już, o Jezu, zbieramy. Zimno jest, kurde. Cirrusy na północnym niebie. Nie chce nam się siedzieć z zorzy. Jak nie było widać, tak nie widać. O, postawię dwa dziady. O, dziubdziusie, widzicie, ja tu już robię na dwa aparaty, ale my się już zbieramy. Tu 600 robi timelapsa na zorze, której nie ma. Oraz na 800 robiłem sobie te bokechy. Bartek już tam, o, pomachuja wam. <laughs> Odpalił samochód. Ale dziwnie, kurczę, ta latarka jakiś te robi w tym telefonie. Jakieś smugi. Dobra, kochani, oj, może się pokażę na chwilę. <laughs> Dziubdziusie, no mieliśmy taki króciutki dzisiaj vlog, od tak po prostu vlog króciutki astrofotograficzny na taki wypadzik zdjęciowy. No co my dzisiaj się dowiedzieliśmy, że można robić bokechy z gwiazd na niebie. No, tak wam chciałem to pokazać. Zapomniałem w ogóle już 2 lata to miałem coś takiego zrobić, ale zapomniałem o tym. Ale słuchajcie, zrobimy sobie osobno porządny vlog na ten temat. Także tu się nie martwcie. Dzisiaj to tylko tak potraktujcie jako taką moją rozgrzewkę po W tym zimowym, paskudnym sezonie, gdzie się okropnie, okropnie zasiedziałem. Kochani moi, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do oglądania innych moich materiałów. Zapraszam też do subskrypcji kanału. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę, oceń film. I no cóż mogę powiedzieć. No kurde, no się rozgadałem i nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Dobra, dzióbeczki, trzymajcie się, my lecimy. Pa, pa.